Gala finałowa 48 Hour Film Project, czyli finał konkursu dla masochistów, którzy z własnej nieprzymuszonej woli postanowili wymyślić, nakręcić i zmontować film w dwie doby. Czy to jest możliwe? No najwyraźniej tak, skoro jesteśmy tutaj dzisiaj na gali rozdania nagród. Czy ktoś to obliczył, że w 48 godzin da się zrobić dobry film?
Myślę, że się da, co w Polsce tylko od 11 lat udowadniają nasze ekipy. My przy tych filmach potrafimy się śmiać, potrafimy się wzruszać, bardzo przyjemnie się je ogląda. Poziom zarówno w Polsce, ale jak i na całym świecie jest naprawdę bardzo dobry.
Wy pracujecie trochę dłużej niż 48 godzin, prawda?
Tak, to nasz festiwal trwa łącznie ponad miesiąc. To są wydarzenia warsztatowe, spotkania meet and greet. Mamy również wykłady, sam konkurs, projekcje w kinie Elektronik.
A co z tego konkursu mogą wynieść uczestnicy oprócz worków pod oczami?
Myślę, że przede wszystkim bardzo fajny moment na sprawdzenie ekipy i sprawdzenie też znajomych, z którymi być może chcemy później pracować.
Ja myślę, że każdy, kto tutaj jest i zrobił ten film 48 godzin, to spisał się dobrze.
Fatalnie wyszło. Liczyliśmy na coś więcej, nie wiem, co się stało z tą ekipą.
Udało się oddać, tak?
A czasem się nie udawało?
Dwa razy nawet się nie udało.
Nie no kurczę, no jesteśmy super zadowoleni.
Na nasze możliwości budżetowo, sprzętowo, doświadczeniowe. To moim zdaniem mega slay.
Ja to zawsze jestem krytyczny, jeśli chodzi o filmy moje i zawsze patrzę, co by tutaj poprawić.
No właśnie, jak to zrobić, żeby wyrobić się w te 48 godzin? Macie jakiś przepis, czy to jest niezależne?
Chyba mieć zgodną ekipę.
Tak się oddać pracy, żeby w czasie, kiedy się ją wykonuje, nie myśleć o nagrodach.
Zawsze kręć się birole.
A opłaca się spać, czy to strata czasu?
Nie, to jest bardzo ważny element moim zdaniem.
Ile polecasz tak na 48 godzin, ile godzin snu?
No tak jak w życiu, 1/3, nie?
Troszkę, jakieś takie 3 godziny.
Ekipa, która to montowała tak dalej i pisała, no to oni raczej bardzo mało spali.
Czy 48 godzin to wystarczająco dużo, żeby zrobić dobry film?
Po tych filmach widać, że można zrobić bardzo dobry film. Było bardzo dużo filmów, które mają ciekawe historie, dużo filmów, które są dobrze zrobione, więc myślę, że poziom był wysoki.
Czy ten krótki czas jest jakimś czynnikiem ugodowym? Można przymknąć oko na pewne niedociągnięcia?
Myślę, że nie. Jak ocenialiśmy filmy, to w ogóle o tym nie myśleliśmy. Po prostu oglądaliśmy jako filmy.
Jak to jest, że jeden film w wielu kategoriach różnych może zdobyć nagrodę, ale jednak tą główną zdobywa całkiem inny?
No właśnie, to jest bardzo skomplikowane, no bo film składa się z wielu warstw. Może być genialna scenografia, a film może być bardzo słaby. Mogą być świetne zdjęcia, a film jest w ogóle niezauważony. I takich filmów na świecie jest mnóstwo.
No to jak emocje po wygranej?
Jakoś bardzo patrzyłem, że dlaczego nas nie wywołują, dlaczego ktoś dostaje, nie wiem, taki jestem prosty chłop, że zazdroszczę i łapię urazę, ale ostatecznie chyba, kurczę, no, magia kina, nie? Bo historia jest piękna, ktoś to napisał, ktoś sfotografował, ktoś napisał muzykę, ktoś zorganizował jedzenie, a ja tam tylko grałem, więc... Ja wiedziałem, że ten film jest tak, no nie będę się na sztuczną skromność jakoś silił. Ten film jest po prostu zajebisty.